Cześć, witajcie w uszach Dzwoń wam Yetem, a to kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy Urban Chaos.
Mac Bain and his flunkies are making their retreat, D'arcy. Word has it he's fled back to his out-of-town estate before making for distant lands.
Mike Bain i jego ludzie wycofali się z gry D'arcy. Podobno uciekł do swojej posiadłości poza miastem przed odlotem daleko stąd, właśnie w jego willi go zatrzymamy.
That's where we'll take him down. One thing, we need him alive.
Jeden drobiazg, potrzebny jest tam żywy, musi się tam dostać, kopać mu dupę i wyciągnąć go na posterunek.
You gotta get in there, beat his ass down, and drag him back to the station.
Najlepiej byłoby wsadzić tego diabła do sceny, okej.
We need this devil in a deep, murky dungeon for the next few weeks, and a U C P D jail cell is the nearest thing to a dark pit that I've ever seen.
To najbardziej podobne do lochu miejsce, w którym dysponujemy wiedza, że posiadłość Baina jest chroniona przez zaawansowany system alarmowy, więc spróbuj go wyłączyć, zanim w ogóle próbujesz zbliżyć się do Baina.
Be aware that the Bain estate... Bain is hiding within this building.
Aresztuj Baina. Ciekawe, czy będzie miał taką maskę na ryju.
To get in, you'll need to take the security system offline.
Spoko. Ale zobaczcie, że przez całą grę dla tych typów ogarniamy całą brudną robotę, a dalej mówią na nas, że jesteśmy tutaj stażystka nowa i w ogóle, nie?
The security systems can be disarmed by throwing the override switch in the pool house.
To jeszcze... Okej. Wciśnięcie przełącznika w pomieszczeniu technicznym, czyli trzeba pewnie przebiec się w kółko. No i mamy policjantów, z którymi nie można porozmawiać. I martwych policjantów. I martwych gangsterów. I żywych gangsterów do ostrzelenia.
Stop! Police! Come on, asshole.
Czyli po prostu dodatkowa amunicja.
Freeze!
To już jest, ja już mam to przeliczone, że takich typów zabija się mm, mniejszą ilością strzałów, niż z ich wypada amunicji do pistoletu. Zazwyczaj. Gorzej jak taki o typek się znajdzie, który ten nie ma broni. No i co, ja biegam w kółko i rozwalam sobie typów, nie? I co?
Freeze! Freeze!
Trafił.
Freeze!
Trafił we mnie z tego shotguna, tak?
Stop! Police!
Jak jęczy, że dostał po ryju, nie? Spoko. Nie wiem, czy w ogóle powinienem tutaj biec, czy gdzie ja teraz idę w tym momencie, ale... Halo, ej ty.
Freeze!
Dobra. Jakiś typ. Czy ja dobrze idę, bo wyłącznik alarmu wydaje się w drugą stronę. Chyba niedobrze idę. Chyba to po prostu tędy do wyłącznika, tylko naokoło w ten sposób. Okej. No jest was tu sporo, nie? Więc jakby musiałbym walczyć z wami wszystkimi naraz, to trochę byłby przypał.
I'll bust your ass, punk.
Drabina. Na górę. Po żywopłocie wchodzimy, nie? To ma sens.
Okej, da się tutaj przejść dołem? Da się przejść dołem. Pierwsze miejsce, w którym czołganie się ma podłoże gameplayowe. Dajcie tu jakiś typa z shotgunem, żebym ja mógł amunicję uzupełnić. Dobra, nie biorę w takim razie. Gdzie ten gościu jest? Miałeś shotguna. Dobrze, prosiłem o shotguna, dostałem shotguna. Można? No, chodź tu. Dawaj na dół, typie. Ja nie będę z tobą walczył, jak ty na dachu stoisz. Kondycja, spoko. Ja chcę apteczkę.
Freeze! Stop! Police!
No, który to? No, nauczyłem się robić uniki, to jest przydatna umiejętność w tej grze. Goście stoją na dachu, to ja się nie będę z nimi bawił, tylko biegnę dalej i powalczę z tymi, którzy o...
Stop! Police! I'll bust your ass, punk.
Których jak zabiję, to mogę po nich ponieść broń. To jest troszkę bardziej
Freeze!
przydatne. Okej, gdzieś tu jest jeszcze typek. Okej, na razie taka prosta to jest misja, trzeba biec po prostu do przodu i rozwalać kolejnych typów, którzy akurat stoją nam na drodze. Tędy. A czasem typem może celować we mnie, mam cię gdzieś. A! Spróbował. Poczekajcie, bo ja stąd nie mogę zejść na dół, tak? Trochę słabo. Bo jest duży płot, po którym się nie da wspinać. Aha, czekajcie, ja tu mogę skoczyć? Bo to jest tak zrobione dziwnie. Wydaje mi się właśnie, że powinienem zamiast biec tutaj... Zaraz pobiegniemy po tym murku na tam na drugą stronę, ale wydaje mi się, że tutaj... O właśnie, w ten sposób. Dobra, na razie chcę biegać z pistoletem, jeżeli mam do niego amunicję. A tu nic nie ma, tak? Dobra, wracamy na żywopłot. Przyniosłeś mi apteczkę. O, jaki dobry gangster. O, jaki przyjazny, dobry gangster. Przyniósł mi apteczkę. Dobra, biegniemy. Teraz tu na drugą stronę. Fuck, ty. Ty, ty, kobieto, wyciągaj. Jak to głupio się bronie zmienia, nie?
O fuck, to co? Nie mogę do niego tak się wślizgnąć, bo on trafił? Myślałem, że straci ten, celność teraz. No, dobra. Teraz uważaj, bo nie mam życia w ogóle. Ale mam bardzo dużo amunicji do shotguna. Cztery magazynki, no to... Mhm. A co tutaj? Dobra, tędy. Nie, bo ja tutaj biegam po tych budynkach. Wydaje mi się, że to jest jedyna słuszna droga, po którą powinniśmy chodzić. Tak jest oznaczona. Ale nie wydaje mi się, żebym był bliżej tego tak zwanego wyłącznika alarmu. A w każdym momencie chyba mogę nawet spaść yy, na dół do miejsca, z którego już nie będę mógł wrócić, nie? Ale wydaje mi się, że tutaj na dół. No to zejście tutaj na dół to może nie być najlepsza decyzja w momencie, w której mogłem tu się dostać na samym początku misji. Dobra, przejdźmy się tutaj. No i super. Najlepszy Marcinek. Biegał, biegał i nie zauważył, że jest przeszkoda na jego drodze.
Main secure.
Bo, ale no czekajcie, bo mi się wydaje, że ja tutaj biegniemy prosto do kropki, tak? Aha, tędy nie dostanę się. A jak tutaj pobiegnę, to co? Też będzie zamknięte wszystko? Czy uda się wbić? Może faktycznie to, co biegłem całe kółko, to tak trzeba było się przedostać. To była jedyna faktyczna droga. Tylko mi się zdawało, że da się dostać jakoś krócej. Nie wiem, no przebiegnijmy się tędy. Okej, to... Tu coś jest? Nie. Tu nic nie ma. Tu coś jest. Nie, nie, tu nic nie ma. Tu coś jest. O, tu był gościu z karabinem. No a ta broń się przyda. Ale tędy nie, się do środka nie dostaniemy. Tutaj? Okej, tu coś jest otwarte, ale pewnie też tutaj nic nie ma. No tak. Spoko. Tutaj. I tutaj. Dla zróżnicowania też nic nie ma. Jakiś alarm w samochodzie się włączył? Tutaj coś jest. Okej. Tu mam apteczkę. I drabinę, czyli jakby to jest takie wejście od boku, mi się wydaje. Ale to już nie będzie e, ślepa uliczka, tylko to faktycznie tędy się dostanę do posiadłości. No na to wygląda.
Okej. I co? No ty... No gościu se tu skacze, nie da się w niego trafić. Ale żeby nie było to, to też on może strzelać, kiedy se skacze, nie? Tu jest kort tenisowy. Wydaje mi się, że tu trzeba gdzieś zaskoczyć. Tutaj dwóch typów biegnie. Na piąchy chcesz? Dobra, dawaj, ja cię zastrzelę. Przyszedłem z nożem na strzelaninę, koleś. To troszkę był błąd. To ty, gościu, masz pistolet, tu jest jakaś znajdźka. Dobra, teraz tak. Weszliśmy do posiadłości od drugiej strony. Biegamy po innych terenach niż wcześniej. Ale dalej mi się nie wydaje, żebyśmy się przybliżali do przodu, jeśli chodzi o, o ten, o wykonanie tejże misji. A on se może przebiec przez tę wiązkę i ma gdzieś, że powinna wybuchnąć, kiedy w nią wbiegł. Chyba że udało mi się... O nie! Spadaj stąd, spadaj stąd, spadaj stąd, głupia! O kurde. O kurde, ale to było bliskie. Jeszcze przebiegłem przez ten. Przez ten wybuchowy i on nie wy... on wybuchł mi na twarz, ale mnie nie zabił. Dwóch karabinierów mnie tu się pojawiło. Dostałem siłę. Chcę apteczkę. Gdzieś po drodze zbierałem, o tu jest chyba. No, chyba to jest kondycja. Bez tej apteczki to ja... No i to... Aha, nie jest apteczka, nie jest kondycja, nic się nie wyświetliło. Do dupy. Z taką ilością życia jeden mały błąd, ja umieram, a tam było dwóch karabinierów, na których podskoczyłem pistoletem, więc to nie był dobry pomysł, by na nich wyskoczyć. A, oni nie żyją. Tylko że się palą. Więc jak ja to wezmę, to co, ja stracę życie? Dało się podnieść. Okej, można wejść z tej strony. Okej, dobra, jesteśmy tutaj. Biegajmy chwilę w kółko, bo nie widzę tutaj zbyt dużo kropek z wrogami. A może być gdzieś apteczka schowana, bo bez zdrówka to my tutaj dużo nic nie zrobimy. Jest w basenie apteczka.
Kondycja, no. Dlaczego nie mogliście wymyślić innej ikonki na kondycję? Tylko to samo co na apteczki, ja tu teraz biegam nadzieją, że się uleczę. A zamiast się uleczyć, to... Przy, przy niektórych ścianach się nie da ten. Przy niektórych ścianach się nie da odwrócić. No i wiecie co, wezmę tutaj ten karabin. Bo ci typy wyglądają, jakby mieli karabiny właśnie. Tam jest jakiś typek. Tu jest, trzeba uważać, bo tutaj mogę sobie zginąć głupio. Tam jest typek, który stoi, pilnuje plantacji, jakichś drzewek. Apteczki żadnej nie ma, dobra, wyłączamy alarm. Zobaczymy, co się stanie. To gdzie ten alarm? Tu jest przełącznik. Eee, no.
Security systems off.
No tak, i co? I oni pewnie policjanci sobie teraz stoją tam przy wejściu. Jedzą pączki. A ja jeszcze muszę się dostać do głównego budynku i wszystkich porozstrzelać, nie? A. Tu są już drzwi do głównego budynku. Spoko. Ale mam dalej mało życia. To głupio straciłem. Nigdzie tutaj w okolicy nie widać, żeby była jakaś apteczka pomocnicza. Tam się tył stoi na wieży, wolę się z nim nie bawić. No i tak dobrze, że nie umarłem, bo ja mogłem już być dead. A tak to ja sobie wbijam do domku.
Freeze!
So, they sending their women to catch the bad guys now, huh?
Dobra, to jest ten gangster, tak?
This woman just carved up your top men, Bane.
Ten prezydent. Bane.
Ah, yes, that you did, D'arcy Stern.
You know me?
From Caledonia and an ancient Nubia. Yes, Stern, I know you. And the old man Roper.
Od prawie tysiąca lat.
I've known you both for almost a thousand years.
Co? I to złapali mnie. Jest Roper. I to teraz?
So how come the captain sent you down here?
Your chief asked Washington for help controlling the riots and gang war in Union City, and I'm it.
You?
Poprosili rząd i jestem ja.
What about the damn National Guard, for crying out loud? Or the SWAT teams? Where the hell is everybody?
No okej, spoko. Jeszcze raz, to samo, czyli tym typkiem trzeba się wbić do środka i uratować Darcy. Pytanie, czy też muszę przebiec się naokoło tego wszystkiego, czy są może jakieś bramy otwarte? Nie. Spoko. To do, idziemy teraz w tę stronę, żeby nie było nudno. Tędy już biegliśmy. Ale prawdopodobnie wszystkie te, wszyscy typy już są pozabijani. To bo pobiegajmy tędy, żeby ten, móc z kimś powalczyć.
Tam se typy stoją, ale w sumie to... W sumie to gdzieś ich mam. Tylko wyciągnij broń i daj się zastrzelić. Ech, głupio stracona amunicja. Spoko jest, że Roper e, strzela dwóch pistoletów naraz, a marnuje tylko jeden nabój. Okej, tylko ja już tu nie mam amunicji do niczego. No i co? Gościu był przewrócony na, na glebę, kiedy do mnie strzelał, nie? Słabo trochę. To ty masz shotguna, dawaj mi amunicję. Ty to się gościu patrzysz. Masz broń? Super. Dawaj broń. Nudna ta gra teraz się robi, nie? To takie bez sensu bieganie w kółko. Zabijanie tych typków. No i się zacznie gra ciąć teraz, nie? A jeszcze w chuj misji przede mną. Najlepiej. No kurde. siedemnaście minut psów w dupę, bo gram tą misję i nagle gra się zaczęła ciąć. No Jezus Maria. Nie no, to bez sensu, nie? W takim razie dziękuję za uwagę i kolejny odcinek zaczniemy już, jak wrócę do tego miejsca z odświeżoną rozgrywką, żeby się nie męczyć, jak ta gra się tnie, bo tu jeszcze dużo mapy zostało przed nami. Trzymajcie się i do zobaczenia.